Czyli my jesteśmy przed czasem i dobrze, i dobrze. Na razie nie wchodzimy. Tak, a my mieliśmy być między godziną dziesiątą a dziesiątą trzydzieści i będziemy pierwszym motocyklem, który będzie robiony. Siemanko, witajcie w kolejnym vlogu. Dzisiaj fajny odcinek, dlatego że dzisiaj żeśmy się wybrali znowu do najlepszego serwisu motocyklowego, do Suzuki, Centrum Motocyklowego Adamiszyn i będziemy robili przegląd drobny w motocyklu, będziemy wymieniali napęd i będziemy montowali jeszcze coś fajnego. Coś fajnego będziemy montowali. Takie coś będziemy montowali. Ponoć instalacja jest straszliwie prosta, tylko że aby w Bikingu dostać się pod zbiornik, to jest tyle roboty, <laughs> tyle tego wszystkiego rozpróbania, że mi się serio tego w ogóle nie chce robić. Także korzystając z okazji, że jedziemy i tak robić serwis, wymienimy od razu napęd. Już mi się chce nowego napędu, nowych zębatek, żeby było ostre. Się wszystko za jednym razem zrobi. Cześć. Zimno, zimno w głowę mi?
No w kasku?
Nie, bo kamerkę mam, to widzę, co jest grane. Jaki ładny, taki, taki, taki chrząszczyk. Taki chrząszczyk. Wow. Brakuje ci tylko tej skrzyni biegów takiej przy zbiorniku, jak te, te poprzednie były. <laughs> No, ja widziałem takiego, miałem okazję.
Chciałby być przedwojenny.
No. Bokser.
Nie, nie, mamy zobacz gaźniki, wejście, dojście.
Mhm. Mhm. O kurde, zobacz, co stoi.
Ja byłem umówiony dwa tygodnie temu na ten na przegląd taki dosyć duży u klienta i on nie przyjechał teraz, stoi po salonach, więc mam jednego mechanika.
<laughs> Jaki ładny. <laughs> Bardzo. Mi się podoba to jest ta rewelacja, że jak jest się u was, Michał, to ten i jest serwis, to że widzisz to, co jest robione przez szybę, że nikt, wiesz, nie, nie goni. Możesz patrzeć, że, że motocykl stoi, co jest z nim robione. Będziemy wymieniali. No, wybrane. Ja, tutaj ten. Baby b-king. Taki ładny.
Fajny kolor. Takie. Nie ma. Ty, stary. Stary lipny. O, a tutaj ta. Będzie ostra. Czyli tutaj mamy ten schowany już moduł od tego, od quickshiftera, a tam będzie ten do sterowania, czyli on, a, bo go nie, nie wepchniesz tam do środka, nie? Czyli będziemy...
Nie, nie da kabla, nie starczy.
No i dobra. W sumie tyle.
On jest tutaj, będzie pokryweczka, nie?
No, no, no.
Ale to możesz pokryweczkę zdjąć, tu masz cztery kołeczki i wiesz, i on jest też na rzepa, nie?
No to super. W razie czego. Mi się śmiać, że jak mi padła ostatnio cela w akumulatorze, jak wracałem z e, tych, z Przelewic, to nie mogłem odpalić motocykla, bo jak nie ma soku, to się, to Power Commander nie pozwoli wystartować motocykla. <laughs> I nie mogliśmy go na pych uruchomić i zrobiliśmy odcinek, jak żeśmy się holowali. <laughs> To komiczne, nie? Ale tak jak patrzy się, to ogromny jest ten, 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 ten motor tutaj, nie? Jak gdzieś widziałem rozebraną R sześć, to takie, takie, takie...
Nie, szóstka malutki ma silnik.
No, a to tutaj to jest grzmot, nie? Super to wygląda.
No przecież tu masz jeszcze dwa silniki jak za szóstki.
No, <laughs> to jest, to jest grzmot, nie?
<laughs>
O, uwielbiam, to jest takie, mówię, dwa J Z w świecie motocyklowym, nie? Super to wygląda. <laughs> Goły. Wstyd. A to już jest nowy ten, założony.
Tak.
No, jak mi się podoba. To są te pierdzionki. Bling bling. <laughs> Nie? No, ja uciekam, Karol, w takim razie, to nic. Dzięki wielkie za wszystko.
No to tam trochę ci mniej ciachnąłem.
No. No, dzięki wielkie, Michał, za wszystko. To na razie, dzięki wielkie. Ale moi drodzy, słuchajcie, żeśmy wrócili ze Smokiem z Gorzowa do Stargardu. Smok się pożegnał i pojechał już. Żeśmy się złajali znowu na tej esce. Nienawidzimy jeździć tą drogą, mówię, bo to jest masakra jeszcze. Cały czas całą drogę i w jedną i w drugą stronę wiało nam prosto w gębę, mówię, żeśmy się mocowali z wiatrem. E, nieważne. E, Quickshifter został zainstalowany, e, także teraz wypadałoby dokonać jego setupu. Nie mieliśmy czasu, żeby to zrobić w C M A, dlatego że po nas byli kolejni ludzie, którzy e, przyjechali na serwis, na wymianę opon. E, także po prostu to, co można było, to zrobiliśmy na miejscu, a teraz ja resztę, no to sobie nagram na spokojnie, tak żebyście mogli zobaczyć, na czym to, na czym to polega. Wszyscy mówią, że to jest banalnie łatwe, także no jeżeli taka ogolona małpa jak ja sobie z tym poradzi, no to sądzę, że każdy sobie z tym poradzi. <laughs> Także no co, przejdźmy zatem do, do tego initial setupu.
Tak mówię quickshifter, quickshifter, a nie każdy, kto mnie ogląda, musi tak naprawdę wiedzieć, o co chodzi. I mówię, można byłoby się bardzo rozwodzić na ten temat, co to jest, jak to działa. A dla uproszczenia jest to po prostu pewnego rodzaju moduł, który kontroluje zapłon wraz z czujnikiem nacisku, które powodują, że e, możecie swobodnie podczas jazdy na pełnym odkręceniu gazu, bez użycia sprzęgła, wbijać sobie po prostu kolejne biegi. Jak to działa? Po prostu tutaj na wodziku od skrzyni biegów, tak, na shift rodzie, jak to się nazywa, montujemy sobie czujnik ściskowy. No i on czuje po prostu w momencie, kiedy wbijacie kolejne biegi, jest tutaj nacisk w tym, w tym miejscu. On daje sygnał dalej do modułu, który odcina zapłon na po prostu ileś tam dziesięć milisekund, na tyle, żeby można było swobodnie, bez uszkodzenia skrzyni biegów i silnika wbić ten kolejny bieg bez zaciskania klamki sprzęgła i bez odpuszczania gazu, tak? Czyli kompletnie nie tracimy na przyspieszeniu. Praktycznie jeżeli jest on prawidłowo wystrojony, czy dobrze wystrojony, się jemu trochę czasu poświęci, to można zmieniać biegi do góry płynnie jak w automacie. E, znaczy mówię do góry, no bo teraz wychodzą motocykle, które są już steryjnie wyposażone, bo można do nich dokupić fabrycznie montowane quickshiftery, które są up i down shifterami, tak? Czyli dwukierunkowe, że i redukują w dół wraz z międzygazem, tak? Z podbiciem właśnie obrotów, żeby nie było tego szarpnięcia tylnego koła, no i też swobodnie do góry pozwalają wam wbijać. Mój działa niestety tylko do góry. W dół jak się zbija, będę musiał no, naciskać sprzęgło i robić międzygaz, żeby, żeby nie było tego, tego szarpania e, poprzez ten, szarpania tylnym kołem. E, no ale no w skrócie tak to wygląda, nie? Zaletą jeszcze tej jednostki, którą ja kupiłem, to jest to, że będzie można motocykl sobie postawić na podnośniku i nie będzie trzeba tak naprawdę na, na hamowni tego wszystkiego ze sobą stroić i, i pilnować, bo poprzez aplikację w telefonie, tak na Androidzie będzie można dokonać pełnego setupu tego urządzenia. Także jest to coś, czego praktycznie nie widać, tak? Wszystko jest pochowane, poukrywane, w niczym to nie przeszkadza i, i jest to absolutnie bezpieczne. Wsiądziemy sobie na motocykl. Teraz punkt pierwszy, trzeba zobaczyć, żeby... Punkt pierwszy, trzeba przekręcić kluczyk, puścić zasilanie na moduł. Dobra, cyk. Zabrzęczała pompa, zacykała. Także włączamy sobie naszego niebieskiego zęba. Klikamy aplikację healtech. Zawsze kiedy parujecie telefon i parujecie go z quickshifterem, to wpisujecie kod cztery trzy dwa pięć, tak, żeby go połączyć z waszym telefonem. I od tego się tak naprawdę zaczyna cały, cały ten, cały setup i grzebanie w quickshifterze w tym module. Ok, znalazła quickshifter easy.
Setup Wizard, widzę, że taka czytelna dosyć ta aplikacja. Co tu mamy? Język, zobaczymy, czy jest nasz. Jest! Polsza. Dobra. I co mamy? Initial Setup. Kreator konfiguracji. Co mamy? Na stojaku trzeba postawić motocykl nad ziemią, uruchomić silnik, pozostawić na biegu jałowym. Motocykl jest względnie ciepły, bo jakieś pół godziny temu jeszcze jeździł, także sobie go odpalimy ze sprzęgłem. Jak to jest w Suzuki. Cyk, cyk. Dobra, kolejny krok. Mamy trzy obroty wskazywane przez aplikację na biegu jałowym są takie same jak te na liczniku, tak? Każą przy około czterech tysięcy obrotów dodać gazu i zobaczyć, czy jest wszystko ok. No dobra, no to mamy cztery tysiące, jest cztery tysiące na aplikacji, także ja tutaj nic nie muszę robić. Generalnie można tutaj sobie potem ustawiać, jeżeli wskazywane obroty są wyższe czy niższe, no to ilość impulsów na każdy obrót, który słychać przy silniku, można ustawić. My tego nie musimy na szczęście robić. Lecimy dalej. Kreator konfiguracji. Teraz będzie test tego, co zrobił Karol w Centrum Motocyklowym Adamiszyn, który podłącza mi Quickshiftera. Jeżeli zrobił wszystko dobrze, to po naciśnięciu tego przycisku powinno słychać, że jest cut-off silnika, czyli powinien być tak szybko rozłączony, albo w niektórych przypadkach powinien się w ogóle wyłączyć motocykl całkowicie. A? A? Działa! <laughs> Działa! Dobrze. Lecimy dalej. Turururu. Dobra, teraz jest tak. Będziemy ustawiali cut-off silnika, czyli jego wyłączenie poniżej wartości. Poniżej wartości trzy tysiące niby w standardzie ustawione, że quickshifter nie powinien działać. Jak będziemy jeździli sobie po mieście w przedziale wartości tysiąc do trzech tysięcy obrotów w przypadku b-kinga, no to nie będzie działał quickshifter. Dla mnie to jest ok generalnie, bo po co mam się odzwyczajać od jazdy bez użycia sprzęgła na mieście i tak bardzo dużo razy się jeździ na pół sprzęgła, dlatego że ten potwór ciągnie jak lokomotywa z samej, samego dołu, no to mówię, zostawmy to tak jak jest. Idziemy dalej. Dobra, teraz tutaj są, jest górna granica obrotów. Ponieważ quickshifter, który jest montowany w B-Kingu, jest taki sam jak ten, który jest montowany w innych G S X R-ach, czy to jest tysiąc, czy to jest Suzuki Hayabusa, tamte silniki się niektóre kręcą wyżej, no w przypadku G S X R tysiąc. E, standardowe ustawienie obrotów piętnaście tysięcy to jest trochę za dużo, dlatego że u mnie czerwone pole się pojawia przy tam około powiedzmy dziesięć i pół tysiąca, trochę wcześniej dziesięć tysięcy trzysta, więc my sobie obniżymy tą wartość na dziesięć, o, dziesięć tysięcy pięćset, czyli co pięćset można schodzić. Dobra, na dziesięć i pół tysiąca. Czyli powyżej, jak już będzie nam się obijała wskazówka obrotomierza o rev limiter, nie będzie działał quick shifter, tak? Czyli generalnie dziesięć i pół tysiąca i bam, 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 dalej idzie, nie? Nie ma sprawy. Lecimy krok następny, szóstka. Regulacja progu czujnika. Usiąść na motocyklu w normalnej pozycji do jazdy przy silniku pracującym, e, na biegu jałowym i włączonym sprzęgle wykonaj trzykrotny ruch zmiany w górę.
E, tak jakbym normalnie zmieniał biegi i muszę patrzeć, jaką wartość wskazuje czujnik nacisku. Dobra, no to zobaczymy. Sprzęgło do góry. Wow, osiemdziesiąt procent. pięćdziesiąt sześć procent. I to jest tak, jakbym normalnie zmieniał biegi. Dobra. Czyli poniżej wartości sześćdziesiąt procent nie będzie najprawdopodobniej w ogóle wykrywał. Co tutaj jest dalej? Wybierz liczbę cylindrów poniżej. Aplikacja ustawi wartość odcięcia, które będziesz mógł bezpiecznie zacząć. Aha, czyli mam tak, czas odcięcia osiemdziesiąt milisekund, mam liczbę cylindrów cztery. osiemdziesiąt to jest kurna trochę długo. No ale niech będzie standardowo. Gratulacje, ukończyłeś konfigurację. Zakończ. Ok. Czyli możemy sobie tak, tutaj jest całe podsumowanie tego, co mamy. Prędkość silnika nam spadła, bo się motocykl w ogóle zrobił ciepły. Kurde, mam nadzieję, że to, co nagrałem, że będzie widać, bo nie chcę mi się tego robić jeszcze raz od nowa. Słuchajcie, e, mi się zaczyna już motocykl pomału gotować niemalże, jest mi cholernie gorąco, nie wspominając o tym, że na zewnątrz jest dosyć ciepło. E, już cały śmierdzę, jeżeli chodzi o te ciuchy, więc zgasimy sobie motocykl. I co? Tutaj jeżeli chodzi o tą apkę, o tak, już wykryło, że się rozłączył. Em, no i co? Wydawało się to, wydawało się to bardzo proste. Zobaczymy, jak to będzie, jak to będzie później. Em, to co? Mam dwadzieścia sześć procent baterii, Bluetooth. No cóż. Pojedziemy to sprawdzić, pobawimy się, zobaczymy, nagramy. <laughs> Zobaczymy. Mam nadzieję, że mi skrzynia nie wyleci w powietrze. <laughs> No zaraz wyjedziemy z obszaru zabudowanego. Uuu, się cykam, żeby nie było, że coś nie tak żeśmy zrobili i kurna skrzynia mi wyszczeli. Przynajmniej będzie na filmie, będzie z czego się pośmiać. Że jakaś cytryna się nie może doczekać, będzie mnie gościu chciał zaraz wyprzedzać. No to co? Mamy trzeci bieg. Uwaga! Bęk, czwórka! Piątka! O, szóstka nie wskoczyła? Niby wskoczyła. No, ciekawe. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Mamy. pięć tysięcy obrotów, gaz. Bęk, piątka. Trochę szarpie. Troszeczkę szarpie. Trzeba będzie jakiś tam fine tuning tego, tego odcinania, zwłaszcza u góry, zrobić.
Uuu! No mam dreszcze, normalnie się czuję tak jakby, o, ale fajnie znowu z drugiej strony, no masakra. Rewelacja. Mam ten odruch, że chcę zamykać gaz, tak, przed zmianą biegu. Jakoś cały czas, ale no, kurde, no bajka, nie? Po prostu bajka. Trzymać gaz odkręcony prawie że do końca w sumie i co? I się schować, trzymać się uporczywie kierownicę i tylko wbijać te biegi. Ba, ba, ba. <laughs> Rewelacja. Jest, <laughs> jestem zachwycony, mówię się, cieszę jak, jak dziecko w gwiazdkę, no masakra. To zawsze było <laughs> moje marzenie, od kiedy się tylko dowiedziałem o istnieniu Quickshiftera. Nie wiem czemu, czemu tak długo zwlekałem, żeby to zrobić, ale kiedyś jednostki tam jakieś Dynojeta czy, e, czy Bazas, pamiętam, też miał w swojej ofercie, potem e, co tam jeszcze było, H M, tak, też, też produkuje quickshiftery. No to sprawiało wrażenie, że takie trudne jest w ogóle do zainstalowania, do skalibrowania i tak dalej, trzeba to robić na hamowni. A to się okazuje, że no niemalże można to w domu założyć. Fakt, że ja wykorzystałem troszeczkę e, Centrum Motocyklowe Adamiszyn, no bo pojechałem na przegląd, no to przy okazji już mi zamontowali tego quickshiftera i w sumie całe szczęście, bo podejrzewam, żebym bluzgał ile wlezie, bo te przewody jednak no mogły być troszeczkę dłuższe, żeby fajniej sobie tam poprowadzić i ukryć te, te moduły. E, to taki jeden tak naprawdę minus, jeżeli chodzi o to, bo instalacja była dosyć tego, dosyć prosta. Karol mówił, że, że to było banalnie proste, że to można zrobić sobie samemu w domu. Fakt, że u mnie no, rozebranie tych, tych plastików wszystkich, które są e, przy tych, przy boczkach motocykla, no to jest po prostu no, kawał czasu, żeby to, żeby to rozmontować i nie ukrywam, że e, no też to, to jest, to jest takie, <laughs> no, że wymaga cierpliwości, bo te boczki się trzymają tutaj, oprócz tego, że są takie za, zapinki z e, zatrzaskami, to jeszcze przylegają na rzepie, nie? Żeby to wszystko było całkiem fajnie spasowane i zdjąć to jest jedno, a złożyć to z powrotem to jest drugie. No i mówię, i, i taka, taka ogolona <laughs> małpa jak ja była w stanie wziąć i sobie puścić setup Wizarda i zrobić, że to do, całkiem przyzwoicie chodzi. Fakt, trochę szarpie, trzeba będzie sobie tam popatrzeć, pobawić się tymi czasami e, tego odcięcia, żeby to było dobrze. Mówię, trzeba się pobawić też czułością e, sensora. Ja jestem zachwycony, cieszę się. Dziękuję cała załoga Bikestar za spełnienie marzenia. Fajne zakupy. Dziękuję bardzo za doradę, dlatego że ja mam moduł sterowania zapłonem, e, także żeście poświęcili trochę czasu, dowiedzieliście się, czy to nie będzie się gryzło z tym, co już mam zainstalowane w motocyklu. E, no super, że można na was liczyć, że dobraliście to, co trzeba, zapytaliście się, wykluczyliście jakieś tam ewentualne, e, powiedzmy, kolizje.
Rewelacja. Dziękuję wam za to, za to, że jesteście. Fajne wsparcie, fajne zakupy. Także chylę czoła. No i co? No i jak zwykle C M A. Dzięki wielkie za to, że zaopiekowaliście się moim motocyklem. A wszystko chodzi tak jak należy, jak widzicie. No mówię, jestem zachwycony. Będziemy się widzieć regularnie na przeglądach. Pora się zawinąć do domu, dlatego że praktycznie cały dzień w siodle spędzony. Uwierzcie mi, że można mieć dosyć. Jak się dużo czasu spędza na golasie i się jeździ eskami, to można mieć faktycznie dosyć. Ale pogoda była przednia, nie było ani za zimno, ani za gorąco, teraz się zrobiło cieplutko. Fajnie, bardzo fajnie. Kurde, się cieszę jak, o Jezu, jak dziecko. Super sprawa, po prostu, po prostu super. Mówię, a taki strach miałem, czy mi ta skrzynia w powietrze <laughs> nie wyleci. <laughs> Masakra. <laughs> Nie no, ktoś to sprytnie pomyślał, fajnie. Naprawdę fajnie. O Jezu, ale się cieszę. No i cóż, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku to byłoby wszystko. Dzięki wielkie, że